Powiem Ci prawdę o manifestowaniu S P z miłości, jak kobieta kobiecie, czyli tak jak powinno być, a nie to, co chce usłyszeć Twój gadzi móżdżek zaprogramowany na Disney i Hollywood w jednej, nie wiadomo co było najpierw. Większość kobiet chce mężczyzny nie dlatego, że chce go naprawdę. To nie jest tak, że one chcą dzielić z nim łóżko, słuchać jak on chrapie, gotować, yy, dla niego, yy, prać mu, yy, dzielić z nim przestrzeń, oddychać tym samym powietrzem, zastanawiać się, chodzić koło niego na palcach, yy, przyjmować wszystko z otwartym sercem. Yy, to nie jest, to, to nie jest tak zawsze, że kobiety wiedzą, czego chcą. Większość ludzi chce czegoś, bo została na to zaprogramowana. I, i ludzie są <laughs> zaprogramowani, kobiety zwłaszcza, na to, że są jakieś niekompletne i facet im jest potrzebny do tej kompletności, co jest największym skamem i największą w ogóle bzdurą, e, jaką mogłaś usłyszeć w tej całej inkarnacji. No ale dobra, e, to tylko tak, wiesz, gwoli wstępu. Chcesz S P, chcesz zdrowej, fajnej relacji. Zakładam, że ty wiesz, czego chcesz i wiesz, dlaczego tego chcesz i widzisz się w relacji. Relacja nie musi być na całe życie, chociaż wy, Disneylandki i Hollywoodki i te, co potrzebują do pełni relacji, to chcecie na całe życie, ale nie musi być na całe życie, tak? Ktoś idzie z tobą przez jakiś czas po to, żeby ci, no właśnie, żebyś się doświadczyła, żebyś się uzupełniła, żebyś, e, żebyś wzrosła, no bo relacje po to są. Ale zakładam scenariusz, że ty wiesz, czego chcesz, masz na siebie koncept, em, wiesz, jak chcesz, żeby wyglądała twoja relacja, e, masz standardy, bli bla blu. Się no manifestowałaś, no i w końcu zmanifestowałaś. Przyszedł on, król, królewicz, provider, princess, chico, bum, bum, bum. No i lecicie w to bailando, mijają dni, miesiące, tygodnie, chemia się wyciumkała. I teraz tak o, ponieważ to była manifestacja i ty wiesz, czego chcesz, to rozumiesz, że manifestujesz swoje całe życie, że w ogóle twoja rzeczywistość bez ciebie nie istnieje, że twoja każda reakcja, twoja interpretacja, czyli na przykład powiedzmy, że on z tobą je przy stole i nagle uśmiecha się do telefonu, więc jeżeli ty to interpretujesz, że o Boże, on na pewno z kimś tam pisze, no to to jest twój self-concept, to jest twoje poczucie własnej wartości bardzo niskie, to jest twoje toksyczne, hollywoodzkie właśnie niczym z teledysku, yy, P D D, yy, interpretacja tego, że to musi oznaczać zdradę. Jeżeli masz już faceta albo jesteś w związku, I powiedzmy, że to zmanifestowałaś. I będziesz myślała tak toksycznie, będziesz interpretowała tak toksycznie te wszystkie sytuacje, będziesz się źle czuła w jego towarzystwie. To nie przez jego towarzystwo. I rozumiesz, jak ktoś jest pewny siebie, to jest pewny siebie. Jak ktoś zna swoją wartość, to zna swoją wartość. Jak ktoś ma pomysł na siebie, to ma pomysł na siebie. Jak ktoś chce robić fajne rzeczy w życiu, to robi fajne rzeczy w życiu. To i to będzie odzwierciedlone w lustrze rzeczywistości. Tak samo, jeżeli ktoś czuje się niekompletny i myśli, że potrzebuje mężczyzny do kompletności, to ta niekompletność będzie odbita. Jeżeli e, oczekujesz, że mężczyzna sprawi, że będziesz się czuła w fajny sposób, a dziewięćdziesiąt procent kobiet w internecie tutaj na TikToku twierdzi, że one się czują wyeksploatowane, wyciumkane, wybliblablublowane przez tych facetów. Nikt cię nie może wyeksploatować, dopóki na to nie pozwolisz. Więc, kochana, jeżeli manifestujesz tego Chikorito, jeżeli chcesz relacji, to jak kobieta kobiecie z miłości ci mówię, w relacji będzie czasami nudno, w relacji musi być przestrzeń, e, bezpieczeństwo i zaufanie to jest coś, co musimy najpierw stworzyć w sobie. Jeżeli coś tam się pojawi na drodze waszej, można o tym porozmawiać, natomiast jak opanujesz, no opanujesz, no wiesz, bo to jest takie właśnie dziwne, no przyjmij, że, że to jak myślisz, takie życie masz. Więc jak zaczniesz, bo, bo mówisz, że manifestujesz S P, a nie przyjmujesz jakby, a, ale jesteś taka ekskluzywna, że, że, że tylko S P, a później ma, a później niech on robi. On nic nie zrobi bez ciebie, to ty jesteś motorem napędowym w tej grze. Każdego dnia musisz wybierać siebie, żeby on wybierał ciebie. Każdego dnia musisz się relaksować, żeby on mógł do ciebie przypływać na tym wyimaginowanym statku, bo <clears throat> jak będziesz napuszona i naostrzona, to to będzie blokowało przepływ między wami. Także tak wygląda manifestacja S P. Pomyślałam, że chcesz wiedzieć. Chodź na mój YouTube, tam tłumaczę te koncepty bardzo jasno i klarownie. Nie da się nie stanąć w mocy po moim YouTubie. Jeśli chcesz stanąć w mocy. Wiesz, że jak będziesz stała w mocy, jak będziesz stała na piedestale, jak będziesz trzymała ster, to ani cię nic, ani nikt nie wyeksploatuje i będziesz mogła mieć tylko jakościowe doświadczenia. Także przestań w ten Disneyland I zacznij wybierać z puli nieskończonych wersji siebie. Nie możesz myśleć jak ta jedna wersja, że o, on wziął telefon, to oznacza, że mm, a co będzie w przyszłości? Nie ma przyszłości, przyszłość jest teraz.